Cześć, witajcie moi drodzy, jesteśmy dzisiaj na Stylowej i pokażę wam pewną rzecz. Ponieważ dużo osób o to prosiło, to zrobię to oczywiście, bo trzeba, jakby nie patrząc. Słuchajcie, dzisiaj pokażę wam, jak stworzyć własnego kita na arenie, bo dużo osób prosiło mnie, żebym stworzył taki malutki poradnik do tego, bo można teraz stworzyć własne kity na arenie, czyli możecie wejść sobie na arenę 1.16, czyli bijecie się z innymi graczami, możecie wejść tutaj standardowo na te kity, które są w głównej puli, możecie wejść arenę każdy na każdego, albo możecie wejść na arenę 1 kontra 1 na własnych kitach. Możecie stworzyć własny kit, czyli taki, na jaki chcecie się bić. Jeżeli kit będzie fajny, to dodamy go do głównej puli o tam. No i w sumie to tyle. Tutaj macie informację, jak to zrobić. Mimo wszystko i tak to pokażę wam, jak wszystko się zrobi. Przejdziemy przez cały plugin, który stworzyłem. I cóż, dobra, pierwsza rzecz. Wpisujecie ukośnik PvP. Teraz aktualnie jesteście w zwykłym trybie. Może ja to zrobię inaczej. Patrzcie, włączymy sobie survival. Ok, jesteśmy w zwykłym trybie, mamy survival. Wpisujemy ukośnik PvP i tu mamy kilka opcji. Tryb tworzenia, utwórz kit, edytuj kit, pojedynek i wyjdź z trybu tworzenia. Nas interesuje, najpierw musimy wejść oczywiście do trybu tworzenia, tak jak tu macie napisane, i przejść do trybu tworzenia, więc my to zrobimy oczywiście. Przechodzimy do trybu tworzenia. Przerzuciło nas do trybu tworzenia. Wam się w tym momencie zmieni tryb na creative, to jest bardzo ważne. Wam się w tym momencie zmienia tryb na creative. Mi oczywiście nie, bo mam tam rangę administratora, czyli mnie to tak jakby ignoruje. Region tutaj, który jest nałożony. I tak, tu możecie sobie wziąć w tym momencie przedmioty, jakie chcecie do kita. Powiedzmy, ja sobie zrobię takiego kolorowego kita, żeby był całkiem fajny i powiedzmy, że o, super, to będzie najlepszy kit na świecie. Dobra, takie coś i nie wiem, weźmy sobie milion koksów jeszcze, super, super kit będzie naprawdę, jak widzicie. O, i ogólnie jest jeszcze jedna taka rzecz. Możecie sobie wziąć na przykład książkę i na przykład książeczkę, bo dużo też osób o to pytało, no nie wiem, czekajcie, weźmy jakąś książeczkę do zbroi, ciernie 3 najlepsze enchant. Jak chcecie coś zenchantować, to tutaj macie kowadła i robicie to w normalny, minecraftowy sposób. O, widzicie? Mamy teraz ciernie. No i dobra, tu macie cały poradnik, jak to zrobić, też przez niego przejdziemy oczywiście. I tak, wpisujecie ukośnik PvP teraz, wchodzimy sobie w utwórz kit. Klikamy i tak, tutaj macie sloty na hełm, zbroja, spodnie. Wszystkie te rzeczy musicie kłaść pod tymi slotami, czyli tutaj idzie hełm, tutaj idzie zbroja, tutaj idą spodnie, tutaj idą buty, tutaj mieczyk, a tutaj, nie wiem, powiedzmy jabłuszka. Tutaj ogólnie możecie sobie wypełnić cały ten pasek, całe te dwa paski przedmiotami i te przedmioty dostaniecie. Tutaj gdzie są czarne sloty, tam nic nie możecie dawać, a tutaj tak jak sami widzicie, przyciągaj na prawo od tego slotu i tutaj możecie dawać sobie wszystkie rzeczy, które chcecie mieć, czyli to wszystko dostanę wraz z kitem. I pamiętajcie, żeby kliknąć zapisz, bo jak anulujecie, to wam się nie zapisze oczywiście. Też wiem, że na wersji 1.8 często coś się tutaj buguje, dużo graczy mi się skarżyło, ale spróbujemy to naprawić. Póki co zalecam robić kity na 1.16. Ok, klikamy zapisz.
I w tym momencie wyskoczy wam powiadomienie, że kit się zapisał, znaczy teraz nie wyskoczy, ale pewnie jak już będzie grać za jakiś czas, to dodam to napis, żeby tutaj po prostu wyskakiwało, że kit pomyślnie zapisany. Ale okej, teraz możecie sprawdzić sprawę tak. Wchodzicie jeszcze raz ukośnik kit, ukośnik PvP i macie tutaj edytuj kit. Jak wejdziecie w edytuj kit, to macie wszystkie kity, które stworzyliście, czyli wcześniej stworzone kity i ten najnowszy. Oczywiście najnowsze są po prawej stronie i możecie sobie sprawdzać te kity. Jeżeli wasz kit został stworzony pomyślnie, no to będzie tutaj po prawej stronie na maksa, o. I tutaj jak widzicie jest mój kicik, fajnie, wszystko się zgadza. Wszystko jest tak jak miało być, więc jest git, tak? Możecie sobie go też sprawdzić przyciskiem weź kit, możecie go usunąć przyciskiem usuń, wiadomo. Weźmy sobie go, jak widzicie, no jest tak jak miało być. Dostaliśmy nasze przedmioty, super, wszystko działa. Okej, też jak widzicie, jak wejdziecie tutaj oczywiście w edytuj kit, to macie też jakieś stare kity, które stworzyłem, możecie je usunąć, bo maksymalnie jest bodajże 26 kitów do zrobienia, więc więcej niż 26 nie możecie, macie takie ograniczenie. Okej, no i teraz dalej jesteście w trybie tworzenia. Z trybu tworzenia nie możecie kogoś wyzwać na pojedynek, ani nikt nie może was wyzwać na pojedynek. Więc co teraz istotne, musicie wyjść z trybu tworzenia, wpisując po prostu wpisując PvP i tutaj macie taką czaszkę, wyjdź z trybu tworzenia. No i dobra. I wychodzicie, zabiło was. Wam w tym momencie zmieni się tryb na survival. Będziecie w tym momencie sobie w takim stanie jak ja teraz jestem. No i co? Możecie sobie jeszcze tutaj, nie, teraz nie sprawdzę tego. Musimy być w trybie stworzenia, żeby sprawdzić wszystkie nasze kity. No ale dobra. Powiedzmy, że chcemy zawalczyć z kozaczkiem, nie? Patrzcie, teraz wpisujemy pojedynek kozaczek i bierzemy go na przykład na nasz kit, który stworzyliśmy. Teraz go wyzwaliśmy, o jemu wyskoczyło okienko, żeby zaakceptować i bijemy się na ten kit, który stworzyliśmy. Więc kozaczek już tam jest naprzeciwko i to jest tak naprawdę cała filozofia, nie? Więc nie ma nic ciężkiego, kurde, to kozaczek będzie mnie tutaj pewnie na koksy jadł. Czekaj, czekaj, oj, oj. Aj, dobra, no cóż, padliśmy, na szczęście mamy statystyki 2506 na 16, więc <laughs> nic nie jest stracone. Dobra, i to tyle tak naprawdę. Fajnie było, mam nadzieję, że wam się spodobał ten mini poradnik, jak stworzyć kit. Ogólnie możecie mi pisać pomysły na odcinki, bo nie mam pomysłu ostatnio, jak wiecie. Troszkę pustka na kanale, więc taki mini odcinek, ale tylko żebyście wiedzieli, jak to tworzyć. A i dzisiaj zapraszam was na start Bed Warsów, dzisiaj 6 maj, więc wbijajcie, będziemy grać łóżka, a w sumie wam pokażę troszkę. A czemu by nie, pokażę. Pokażę wam, jak to wygląda. Nie tutaj, nie na SM7, dobra, patrzcie. Wejdziemy sobie teraz tak. Po lewej stronie, przy okazji Skywarsy niedługo będą. Mamy remake Bedwarsów. Ostatnio, jak wiecie, Bedwarsy były mocno zlagowane, a teraz tak naprawdę to naprawiliśmy większość błędów i wszystko śmiga w miarę dobrze. Więc wejdźmy sobie, pokażę wam, jak to wygląda, jakie mamy tutaj lobby zbudowane przez Matthew, Symsio, Ciapoka, Shirome i Muffinka.
Więc wielkie podziękowania za zbudowanie tego pięknego lobby dla nich. I tak to wygląda. Może ja sobie włączę game mode'a. Będę wam pokazywał póki co aren, chociaż areny znacie z pewnego <laughs> serwera. Aczkolwiek będziemy tutaj, mamy dużo, jak wiecie, aren na poprzednich Bedwarsach i będziemy je przerzucać za jakiś czas, tylko musieliśmy ogarnąć wszystkie błędy, dobra. Takie fajne lobby, tutaj fajny napis Bedwars. Jak widzicie, jest jak najbardziej spoczko, tam są topeczki, topeczki też zobaczycie, jak wbijecie. I tu jeszcze się troszkę pewnie rzeczy pozmienia, ale póki co wygląda to tak, jak najbardziej spoko. Więc widzimy się na Bedwarsach i mam nadzieję, że już będziecie wiedzieli, jak stworzyć własnego kita, więc życzę wam miłego dnia lub nocy.